Cześć wojownicy, Filip Fran Wiśniewski się kłania. Znajdujemy się na gali Seaside Battles Dziwnów. Moim rozmówcą, oczywiście szczęśliwy po powrocie, po 6 latach do startów, jest Igor Brzozowski. Witam serdecznie.
Witam również.
Igorze, jesteśmy tak naprawdę w trakcie trwania Mistrzostw Europy, więc przytoczę taką maksymę, która gdzieś zawsze towarzyszyła piłkarskim emocjom, że wszyscy spodziewają się zejścia na lewą nogę Arjena Robbena. Wszyscy spodziewali się, że pójdziesz do parteru, a mimo to to i tak, że tak powiem, zatrybiło. Przede wszystkim, jakie to jest uczucie wrócić do walk po tak długim czasie?
Uczucie jest fenomenalne moim zdaniem, nie można porównać to do zupełnie niczego, ten wyrzut tej adrenaliny, tej całej otoczki, to jest naprawdę nie do opisania i czuję, że ja po to się urodziłem i ja to kocham i dzisiejszym wieczorem sobie to uświadomiłem.
Powiedz, wydawałeś się niezwykle skupiony, ale też zauważyłem w tobie taki ogromny luz, kiedy wszedłeś do klatki. Powiedz, czy tak właśnie się czułeś mimo tej ogromnej przerwy? Nie było żadnego takiego spięcia?
Czułem wewnętrznie bardzo duży luz z tego względu, że to, co mi mówił Patryk Trytek, którego serdecznie pozdrawiam, nie ma go dzisiaj ze mną, jest na wakacjach w tym momencie. Powiedział mi, że mam się wyłączyć, mam nie myśleć o tym wszystkim. Wiadomo, jest to moja pierwsza walka na takiej dużej gali, oglądalność jest bardzo duża, bardzo dużo znajomych mnie ogląda, jest tutaj bardzo dużo kibiców, którzy naprawdę mnie wspierali gromkimi, gromkimi brawami, wrzawa była fenomenalna i troszeczkę czułem to zewnętrznie, ale widać było po tym, jak wszedłem do klatki, że miałem w sobie ten luz i to jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy już, jak gadaliśmy na kamerce, że zostało mi to jeszcze z tych startów na Mistrzostwach Świata i na Mistrzostwach Europy, że czuję, że nie będę odczuwał aż takiej dużej presji.
Zrobiłeś to, czego się wszyscy spodziewali, o czym wspominałem na początku. Natomiast czy ty spodziewałeś się, że do zwarcia dojdzie tak szybko, bo widziałem chyba bodajże trafiłeś go takim lewym krzyżowym. Wydaje się, że przeciwnika cios też doszedł, ale ty momentalnie poszedłeś po nogi i udało ci się sprowadzić walkę do parteru. Czy spodziewałeś się, że to potoczy się tak szybko?
Nie spodziewałem się, myślałem, że Eryk będzie bardziej pracował, ale widać, że też był troszeczkę spięty z tego względu, no że można powiedzieć, że jakiejś klasy zawodnikiem tam jestem, nie? Jakąś tam mam opinię, pomimo tego, że nie startowałem już jakiś czas, no to na pewno w pewnym sensie odczuwał jakąś presję, mimo że presji jako taką mógł nie mieć. A druga sprawa, zapomniałem, co chciałem powiedzieć na początku, było to bardzo istotne. Kontynuujmy dalej i może wrócimy do tego.
Może się przypomnę. No tak, poddaję mistrza Europy.
A, mówiłeś o tym prostym krzyżowym. Wiesz co, ja zagrałem takim aspektem psychologicznym. Z tego względu, że mój przeciwnik nie wiedział, że jestem leworęczny i nie dopuszczałem żadnej myśli do jego głowy, żeby on pomyślał, że jestem ten leworęcznym zawodnikiem. I nawet plakaty podpisywałem prawą ręką, ponieważ jak kiedy miałem złamaną rękę kiedyś lewą, to pisałem prawą i tam imię i nazwisko jeszcze umiem napisać.
I prowadziłem taką grę psychologiczną i pracowaliśmy trochę nad tym, żeby właśnie zejść i uderzać ten lewy krzyżowy bądź lewy sierpowy, kolejne drugie uderzenie i schodzić sobie po te nogi. I tak się napotoczyło, że myśleliśmy, że właśnie będzie uciekał, uciekał, uciekał cały czas i nie dopuścimy do tego, a jednak to zwarcie było naprawdę, naprawdę szybko. I czułem też przewagę siły z tego względu, że Eryk zrzucał tylko kilogram, a ja, można powiedzieć, schodziłem z początkowej wagi, którą miałem w maju około 85, coś koło tego, 85,5 maksymalna chyba. I z tego miejsca podziękuję mojemu dietetykowi, Przemkowi Płomykowi, który dopilnował, żebym zszedł do tego limitu, ale ciśniemy jeszcze niżej, nie?
Mistrz Europy Nawaza poddaje, więc nie jest to dziwne. Natomiast twój rywal w pierwszej akcji wstał, nie zdołałeś go skontrolować. Z czego to wynika? I po tym pamiętam jeszcze taki twój uśmiech wymowny do swojego przeciwnika.
Podpaliłem się i chciałem go poddać. Znaczy generalnie utrzymałbym to, bo czułem tam naprawdę kontrolę, czułem, że te ciosy mocne wchodzą na tą głowę, czułem kontrolę, przechodziłem sobie i tak stwierdziłem, mówię, że zamiast go przekontrolować sobie, podeprzeć tą ręką, podtrzeć go tą nogą, przytrzymać, to ja stwierdziłem, dobra, zapnę mu to brabo, zapiąłem mu to brabo, ale zapomniałem, że jesteśmy oboje śliscy już, nie? Że to już jest ten moment, gdzie jesteśmy spoceni jak prosiaki i wstaliśmy, ja się uśmiechnąłem, mówię, no to jedziemy dalej, nie? I to jest właśnie to, co ja lubię, lubię bójkę.
To jeszcze poproszę cię o przekazanie twoich myśli, co się działo tak naprawdę w twojej głowie zaraz po tym, jak twój przeciwnik odklepał, sędzia przerwał walkę i momentalnie wskoczyłeś na klatkę, aby podziwiać tutaj, dziękować kibicom za ten doping, a po chwili poszedłeś i podziękowałeś rywalowi. Co czułeś?
Nie wierzyłem w to na początku, myślałem, że po prostu odklepał, ale krzyknęli mi chłopaki ode mnie z narożnika, że ty piekarz, schodź na dół, nie? Schodź kurwa na dół. Ja się tak patrzę na nich, patrzę do tyłu, a tam już lekarze z noszami, nie? Mówię, co jest grane. Zbiegam szybko, patrzę, widzę, no chłopakowi naprawdę, naprawdę stała się krzywda, ale też nie było tak. Ja od razu, kiedy usłyszałem komendę, od razu puściłem, bo to nie chodzi o to, żeby zrobić komuś krzywdę, nie miałem tego na myśli. Życzę powrotu do zdrowia przede wszystkim, bo to jest ważna sprawa.
Igorze?
Chłopak wziął walkę na 11 dni przed, na pewno uratował tym samym właśnie moją walkę i to, że no jestem teraz zwycięski. Życzę mu naprawdę powodzenia, powrotu do zdrowia i zapraszam na jakiś trening, jak będzie w okolicy Szczecina.
Zatem jak widzisz swoją przyszłość, bo są tutaj oficjele IFM Show, Michał Materla, są przedstawiciele organizacji FEN, widziałem Jakuba Borowicza. Zatem no, jak widzisz tą swoją przyszłość? Czy może tutaj liczysz na jakiś kontrakt?
Czekam na telefony. <laughs> Nie no, śmieję się. Jeżeli ktokolwiek, ja chcę się bić, ja w tym sezonie planuję startować sobie na Almach jeszcze, żeby się poobijać trochę, a jeżeli przyjdzie jakaś fajna, poważna oferta, no to naprawdę będę wdzięczny z pocałowaniem ręki i ją przyjmę, nie?
Zatem na koniec, komu chciałbyś podziękować, bo to była naprawdę świetna walka i okazuje się, że byłeś doskonale do niej przygotowany.
Jestem teraz na gorąco, nie wiem, 5-10 minut może po walce. Ciężko jest mi podziękować szczerze jakimkolwiek sponsorom i osobom. Ale dziękuję wszystkim osobom, którzy mnie wspierają, wszystkim moim partnerom i wszystkim ludziom, którzy włożyli wkład w swoją cegiełkę w moje przygotowanie, czy w moje przygotowanie mentalne, czy fizyczne. Naprawdę bardzo wam dziękuję. Trochę więcej rozpiszę się na social mediach po weekendzie, jak już troszeczkę odpocznę. Tym samym dziękuję pięknie, naprawdę to nie jest tak, że to jest mój sukces, to jest też wasz sukces w bardzo, bardzo dużej mierze. Dziękuję.
Jeszcze zapytam, czym się różniło twoje wyobrażenie wyjścia do klatki do tego faktycznego wyjścia, bo rozmawialiśmy o tym przed walką, jak ty sobie wyobrażasz. Czym to się różniło?
Miałem właśnie tą piosenkę, przy której wychodziłem, to była pierwotna piosenka, a jeżeli chodzi o drugą piosenkę, którą chciałem sobie puścić, to może byłaby trochę bardzo, bardziej lekceważąca dla przeciwnika i stwierdziłem, że nie użyję jej, a jest to piosenka dla dzieci Uciekaj myszko do dziury.
To może kiedyś.
Tak, proszę wbicie sobie w YouTube'a, będzie bardzo, bardzo fajna piosenka, bardzo mi się podoba, ale nie tym razem, nie tym razem, nie jestem jeszcze takim cwaniakiem.
Jasne. Igorze, dziękuję tobie za poświęcony czas, to była świetna walka, dziękuję za emocje i też życzymy twojemu przeciwnikowi Erykowi szybkiego powrotu do zdrowia. Dziękujemy.
Jak najbardziej, zdrowia Eryk. Trzymajcie się wszyscy słuchacze. Pozdrawiam.